Ile warta hipotetycznie może być Escola i jakby na jakiej podstawie właściwie wycenia się spółkę tego typu, czy w ogóle spółki technologiczne? Piotr Dalak, zaczynaj.
Dobra, to podstawą nie jest, są liczby, prawda? sześć milionów, mogłeś zrobić to, że tak powiem, na czymś, co nie jest gotówkowe, ale de facto jest na tym, na czym zarabiasz pieniądze. Czy to jest powtarzalne, właśnie mówiąc tutaj o biznesie takim właśnie I T, czy to są strzały, bo zrobisz aplikację i następną aplikację zrobisz, nie wiem, za dziesięć lat, bo to jest na przykład tak mały rynek. Więc to jest pytanie, ile twoich przychodów jest powtarzalnych, także dokładnie wiesz, ile zarobisz przez najbliższe dwanaście miesięcy. Krzysztof.
Mhm. Co jeszcze? Okej, powtarzalność, czyli coś, co mądrze się nazywa recurring revenue. Co jeszcze?
To ja może, ja może z innej perspektywy, tak, coś dodam. No na pewno wycenia się też przyszłość, tak, czyli inwestorzy, patrząc na branżę I T, no mówi się, że ona jest, wyceny są bardzo wysokie, też to wynika z raportu, który przeprowadziliśmy, badań wśród funduszy Private Equity Venture Capital. Branża, która została wskazana za branżę z najwyższymi wycenami, to właśnie branża I T, sześćdziesiąt dziewięć procent respondentów tak powiedziało. I wynika to z tego, że, że wysoko się wycenia biznes, który z jednej strony daje przetrwanie, okazał się odporny na kryzys, na, na, na spowolnienie związane z koronawirusem. Po drugie, wszyscy oczekują, że w przyszłości to I T będzie dalej lecieć w górę, że to jest coś, co będzie po prostu naszą codziennością i stąd bardzo wysokie oczekiwania przekładają się na bardzo wysokie wyceny.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że tak jak w wspomnianych przeze mnie przykładach, czy Allegro, czy InPostu, chociaż dzisiejsza sytuacja ich zyskowności za rok nawet bardzo dobry, dwa dwadzieścia, daje podstawę do wysokiej wyceny, to ta wycena jest bardzo wysoka, jeszcze wyższa, ze względu na to, że wszyscy liczą, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla nich jeszcze lepszy. Czy dobrze rozumiem?
Tak, ale to nie tylko to. Musisz zobaczyć na ich pozycję rynkową.
Mhm.
Pytanie, wiesz, Allegro to jest, można powiedzieć, prawie monopol do zakupów online. Można powiedzieć, to już niedługo będziemy mówili, że nie kupujesz, tylko pewnie allegrujesz. Tak samo InPost, no to zmieniło sposób nie tylko, to nie jest sposób kupowania, tylko trochę sposób, można powiedzieć, wręcz życia niektórych ludzi. Więc oni mają tak mocną pozycję rynkową, że to, co oni sobie zaplanują, to, co robią z tym rynkiem, to oni go kształtują.
Mhm.
Oni decydują, w którą stronę to idzie ten rynek i to inni muszą gonić, próbować trochę im odgryźć tego rynku, co jest bardzo, bardzo trudne.
Co dodajmy, na rynku rosnącym, tak? Bo jakby rynek e-commerce'owy rośnie bardzo dobrze, tak? Z roku na rok, czyli oni są liderem rosnącego rynku, tak? To uwiarygadnia ich do tak si-, silnych wycen.
Okej, to zejdźmy trochę na ziemię, bo oczywiście InPost i Allegro to jest, tak jak wspomniałem, no to są giganci, których wszyscy znają, ale um, okej, czyli jeśli mamy Escolę, która ma taki, a nie inny poziom przychodów, mówisz, że pierwsza rzecz, która wpływa na wycenę, to jest właśnie powtarzalność przychodów. Co jeszcze wpływa na wycenę takiej spółki?
No to, to się trochę wiąże może z tą powtarzalnością, ale kto de facto zarządza tym biznesem i skąd ten biznes się bierze. Biznes jakby zawsze jest ktoś odpowiedzialny za ten business development, przynoszenie tego biznesu i to jest kluczowe w spółkach I T.
Mhm.
Czy to jest taka spółka, która jest dojrzała i sama ma organizację, która potrafi sprzedać, generować leady i zarabiać na siebie, czy to jest one man show, który obudował sobie zespołem, który jest po prostu jego przedłużeniem jego zwinnych rąk programisty.
Mhm. Okej, czyli jakby niezależność od tak zwanego foundera, założyciela. Co jeszcze?
Piotr, co to byś jeszcze powiedział?
Ja bym dodał na pewno strukturę tutaj, jeśli chodzi o klientów, bo, bo to, co Krzysiek przykładowo u ciebie może być, mógłbyś uznawać, nie wiem, czy tak jest, że, że masz jednego klienta, z którym jesteś od lat i, i że super macie relacje, ze sobą współpracujecie i że to jest główne źródło twoich przychodów. Może przyjść ktoś, kto powie, no ale tutaj mamy takie ryzyko, tak duże ryzyko, że ja to wręcz zdyskontuję tobie w cenie, tak? I, i zapłacę dużo mniej niż, niż tobie się wydaje, że to jest warte.
Mhm.
Więc też takie no, niezależne spojrzenie na, na biznes pozwala no, ocenić, na ile on jest bezpieczny, a na ile ta działalność wiąże się z ryzykiem.
Czyli zróżnicowana struktura klientów, tak? Jest, daje, daje pewne zabezpieczenie, że jeżeli mamy jednego wielkiego klienta i on stracimy go, no to to jest element ryzyka, jasne. Czy coś jeszcze, co wpływa na wycenę spółek technologicznych?
No i jaką marżowość osiągasz, a w biznesie I T, no wiadomo, największym kosztem są ludzie, twoi programiści. No i pytanie jest też, jaka jest twoja relacja z klientami? Czy masz umowę z klientami, gdzie masz zafiksowane, że masz mu dostarczyć jakiś serwis, usługę, stawkę godzinową przez najbliższe dwa lata i za tyle samo? Chyba ciężko ci będzie utrzymać taką samą stawkę na tak samo wykwalifikowanego programistę w ciągu dwóch lat. Więc albo się pogodzisz z tym, że na początku będziesz miał trochę górkę tej marży, a potem dołek, no albo musisz inaczej trochę zarządzać zespołem, zamieniać to y, jakimiś juniorami, być elastycznym. Bo tutaj to, jak bardzo jesteś w stanie obronić swoją marżę w sytuacji, kiedy atakują ją koszty zmienne, jest kluczowe. Jak potrafisz zarządzić tym ryzykiem?
Okej.
Czy jest coś jeszcze, co przychodzi Wam do głowy, co wpływa na wyceny, tak? Bo rozumiem tak, kosztami są ludzie, no idealnie jeśli jesteśmy od nich powiedzmy niezależni, czyli na przykład mamy produkt, tak? Jeżeli mamy produkt, to, to wyceny są dużo wyższe, bo mamy tą rekurencyjność, o której mówiliście, mniejszą zależność, no bo produkt teoretycznie można jeszcze przez jakiś czas ciągnąć mniejszą ekipą niż w firmie stricte usługowej, a już tym bardziej outsourcingowej, która po prostu wynajmuje ludzi i zarabia po prostu czystą marżę, jak to padło w poprzednim podcaście, na sprzedaży C V. Em, więc gdzie, gdzie, co jeszcze wpływa na, na wartość? Zanim przejdziemy do, do części drugiej, czyli jak się przeprowadza transakcję.
Ja na pewno bym się chciał tutaj odnieść też do tych perspektyw biznesu, tak, bo gdy rozmawiamy o wycenie spółki, to, to możemy tutaj mieć takie dwa podejścia podstawowe. No jedno podejście to patrzymy na prognozy. Jeśli powiedziałbyś nam teraz, że wycencie Escole, która ma, ma sześć, ale w sumie za trzy lata ja jestem pewny, że ona będzie miała sześćdziesiąt, to, to bardzo to wpłynie na wycenę, tak? Uwzględnimy te, te wzrosty w wycenie, natomiast przy potencjalnej transakcji tutaj na pewno powie druga strona, dobrze, ja ci mogę tyle zapłacić, ale dowieź te wyniki, to wtedy ja ci dopiero tyle zapłacę, tak? Więc jedna rzecz to jest ta, ta, ta perspektywa wzrostu, a drugie spojrzenie na wycenę, no to rzeczywiście jak, jak inne biznesy są wyceniane i to branża branży nierówna jest tutaj i, i I T, tak jak wspomnieliśmy, jest wysoko.
Mhm. Mhm. Czyli w jakim rynku się znajdujemy? Czyli w jakim ryn-, w jakim punkcie rynku się znajdujemy, jaki profil klientów obsługujemy i jakie mamy perspektywy, które trzeba oczywiście uzasadnić, bo tak jak czytałem wiele, wiele pitch decków inwestycyjnych, to wszystkie wyglądają tak, że zawsze są wzrosty. Jakby nie widziałem pitch decku, gdzie ktoś mówi, rynek się wyczerpuje, osiągamy sufit i już więcej nie wyciśniemy. Em,